Recording, so we will make a test with the tank. So I want to be like this on the tank, and I think it will be dope.
Yeah. Let's see how it will look.
Let's see. And I will try to make a two with this, with your camera, so you can have some shots, okay?
Fantastic. Yeah. All right. Yeah. Great. I don't have time.
Yeah, I know, that's why.
We already went through two thousand rounds. We already broken chain two times, <laughs> so it's like, it's like madness.
Crazy life!
Yeah.
Bonjour à tous et bienvenue sur la chaîne Stand de Tir. Aujourd'hui, on va vous présenter une journée porte ouverte qui s'appelle Picnic au PolandShootingCenter. Et c'est une journée où il y a à peu près plus de mille personnes qui viennent. Et n'importe qui peut venir essayer des armes. Ils ont juste à payer des munitions, signer les règles de sécurité et boum, ils peuvent tirer. Yes, it's crazy.
Dobrze.
Dobrze? Bardzo dobrze.
He's crazy!
We all crazy!
Yes. Did you shoot?
Yes.
Yes? What did you shoot?
Uh, With szczelo.
Tactical ones.
No, you wait here full auto?
Możemy strzelać. To jest full auto, wiesz? Weź to na uwagę. Wszystko. Poszło.
No to co? Wprowadzamy.
Dobrze.
Jeszcze. To, to...
Dołem. Magazynki weźmiemy sobie od razu.
Ja bym pani polecił oprzeć karabinek, oprzeć się w ten sposób i znaleźć sobie
Ja tylko postawę, żeby to miało jakiś sens. Jak sobie stoimy prosto, ciut szerzej niż na szerokość barków i prawą nogę lekko cofamy. Stoimy przodem do celu, nie, nie okręcamy się bokiem, bo to nic nam nie daje.
W ten sposób znaleźć sobie cel.
I karabin ląduje nam w takim miękkim tutaj miejscu. Trzymamy sobie chwyt, łokcie są blisko ciała i głowę opieramy o, o bakier. I pojawia nam się w tej lunecie obraz.
Jak znajdziemy cel, to odbezpieczamy i strzelamy.
Są to gongi, także można sobie na sucho na razie złapać, proszę zobaczyć, jak to tam wygląda. Dobrze.
Pan dwa dwa trzy będzie strzelał? To ile strzałów? dziesięć. To sobie schowa.
Dobrze.
Tu sobie daj kolbę, trochę się przechyl, strzelaj.
Przeładuj sobie sam.
Troszkę do przodu jeszcze, dobra.
Teraz jak się złoży do strzału, ja ci go odbezpieczę, dobra?
Dobra.
Ja ci go odbezpieczę. Możemy strzelać?
Eee, co, co mam ustawione? Seria? Full auto?
To jest full auto. Więc spokojnie. Poszło.
No i to No i to.
dwadzieścia pięć poszło.
Ja wiem, ale nic nie słyszę.
trzydzieści sztuk z dziewiątki, które...
Dla mnie żadna różnica.
Zaczniemy od...
Okay.
Ładujemy piętnaście, dwa razy trzy razy.
piętnaście.
O właśnie tak, tak. Dobrze jest. Troszeczkę w lewo. Wyżej. Teraz ściągać spust.
I lecimy. Elegancko. Pięknie. Trzy. Cztery. Pudło. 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 Sześć.
Lekki hardcore?
And everything with a pistol on the hips.
Dobra. Będzie tego.
Głosowaliśmy, żeby na pełnej szedł, nie? Nie oszczędzać.
Będzie hardcore. Nie. Kurwa, nie wszystko przez siebie.
Hardcore!
I know, I know, I know, I know, I know.
Czemu ma być hardcore akurat teraz? Góra nie polecam.
Completely crazy!
Nie ma lipy!
This is crazy! Dobrze?
Zajebiście!
Spieszamy! piętnaście sekund! No poszyku. trzynaście, dwanaście, dziesięć. Teraz pełny maks, Piotrek! Pracuj nogami jeszcze troszeczkę. pięć, cztery, trzy, dwa, dwa, jeden, stop! Dobrze, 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 Piotrek, kawał dobrej roboty.
Bravo! Donc là, c'est le stand de tir avec l'allée principale. Et du coup, il y a des stands avec différentes armes, donc des armes en semi-auto, des armes en semi-auto. Et les gens ont acheté des tickets avec le nombre de munitions qu'ils vont tirer. Et ils peuvent tirer sur les différents stands avec les différentes armes. Là, c'est un stand de tir où ils peuvent tirer au calibre douze.
Patrz, i ruka. Tak? I pojedynczy przełajemy, dobrze? Ja ci przeładuję, dobra? Okej, powolutku, nie ma na pilny, ale to musisz chwycić, to musisz trzymać. O, tak.
Poszło?
Też z tego?